Macie bloga i chcecie postawić go na własnej domenie? Zróbmy to na przykładzie O V H, gdzie kupiłem nową domenę. Wchodzimy w domeny i D N S. Dalej w strefa D N S. Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to edycja i dodanie nowych rekordów A. Zacznijmy od edycji istniejącego rekordu. Wpisujemy tu pierwszy numer podany niżej w opisie tego filmu. Są to numery widoczne teraz na ekranie. Następnie tworzymy nowy rekord A, by mieć łącznie cztery wypełnione rekordy. Teraz pora stworzyć rekord C NAME. W nowej karcie wchodzimy w panel bloggera. Ustawienia. Klikamy Dodaj domenę niestandardową. Wpisujemy tu dokładny adres kupionej przez nas domeny. Klikamy Zapisz i błąd, ale tego się właśnie spodziewaliśmy. Zaznaczamy nazwę nowego rekordu i kopiujemy ją w miejsce subdomeny. Analogicznie robimy z miejscem docelowym. Pamiętajcie, że wy będziecie mieli własne unikalne numery i nazwy. Edytujemy już ostatni rekord C NAME. Wracamy do bloggera i kopiujemy kolejne miejsce docelowe. Przechodzimy do edycji ostatniego rekordu. Oczywiście zatwierdzamy zmiany. Wracamy do bloggera i klikamy Zapisz. Voila!